Dzień dobry, dzisiaj mamy Kia Rio. Pokażę, jak w tym modelu z tak wyglądającą deską rozdzielczą zmienić godzinę, przestawić czas. Uruchamiamy radio. I teraz, żeby zmienić zegar, czas, naciskamy ten przycisk clock. I tutaj mamy menu. I teraz możemy po tym menu poruszać się tą gałką, kręcąc prawo, lewo lub klikając odpowiednią cyfrę. Na przykład chcemy teraz przestawić zegar, więc klikamy sobie trójkę albo przestawiamy sobie pokrętło i przyciskamy pokrętło, akceptując zegar. I mamy teraz tak, ustawienie zegara, czyli cały czas poruszamy się tą oto gałką, zjeżdżamy sobie na dół, ustawienie zegara akceptujemy i teraz godzinę. Żeby ją zmienić, tak samo poruszamy się gałką, żeby zaakceptować, klikamy, przechodzimy do minut, tak samo tutaj się poruszamy, prawo, lewo, akceptujemy i mamy zegar przestawiony. Tutaj mamy powrót do radia, wyłączamy, godzina została zapisana. Mam nadzieję, że pomogłem. Pozdrawiam wszystkich.